Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Hearthstone. No i cóż, moi drodzy, kontynuujemy moją casualową batalię, więc od razu pojedynek, gra rozrywkowa, gramy. Jestem pewien, że po raz kolejny gra wylosuje nam godnego przeciwnika.
Jaina kontra Valeera Sanguinar!
Okej, strasznie ciężko będzie mi się przyzwyczaić do nazewnictwa. Przede wszystkim nazewnictwo typu Łotr. Znów zaczynamy jako pierwsi. Nie jestem do końca zadowolony z tego, szczerze mówiąc, wolę zaczynać z większą ilością kart jako drugi, ponieważ moja talia strasznie szybko się wypala. Nie mam dużo czarów, które przyzywają mi karty. Wydaje mi się, że odrzucimy sobie Pyrowybuch oraz Falę Płomieni, bądź Pirowybuch. Zostawimy sobie Tajemny Intelekt. Mam nadzieję, że wyskoczą mi tutaj jakieś niższe karty. No i mamy całkiem nieźle, mamy Murloka, mamy Akolitę. Dodatkowo wpadł Worgen. Na razie niestety nie jestem w stanie nic zrobić, więc kończę turę.
Gotowe.
Mogę mieć tylko nadzieję, że przeciwnik też nie będzie miał jakichś większych ruchów w tym momencie. Piechur, czyli tak naprawdę nic ciekawego. Nie wydaje mi się, żeby przeciwnik miał się nad czym zastanawiać. W tym momencie zdeprymować przeciwnika od razu odbierając mu jego prowokację, czy wyrzucić jednak dwa murloki. Wydaje mi się, że zdeprymujemy trochę przeciwnika. Od razu wyczyśćmy stół, zakończmy turę. Chcemy poinformować przeciwnika, że mamy odpowiedź na wszystko, co on jest tutaj w stanie wyrzucić. No okej, nie wiem, czy to jest coś, co użyłbym w tym momencie. Raczej zachowałbym tego typu czary na później. Pytanie brzmi, czy w tym momencie nożownik, czy od razu Worgen. Wydaje mi się, że wyrzucimy sobie nożownika. Skorzystamy z tego dodatkowego sztyletu lecącego w przeciwnika w przyszłej turze. Oczywiście, jeżeli on nie będzie w stanie zdjąć mi tego nożownika.
Zostaje pytanie, czy będzie chciał do końca go zdejmować. Chyba tak. Okej, przeciwnik wysyła naszego nożownika z powrotem do ręki, co jest mi, że tak powiem, jak najbardziej na rękę, ponieważ mamy cztery kryształy many, więc wyrzucimy sobie jeszcze raz nożownika, następnie dwa murloki. Mam nadzieję, że jeden ze sztyletów trafi w łuczniczkę. I tak właśnie się stało, kończymy turę. Niestety nasz nożownik zszedł z pola walki. Przeciwnik dosyć skutecznie niszczy praktycznie wszystko, co tutaj mamy. Z drugiej jednak strony, w tym momencie on wystrzelał się praktycznie ze wszystkich kart, została mu jedna karta, więc pierwsze co chcę zrobić, to pozbawić go jego kreatury na stole. Następnie wyrzucimy sobie Worgena, mając nadzieję, że on nie będzie w stanie go zdjąć tą kartą. No i kończymy turę. No niestety chyba tak. To by było na tyle, jeżeli chodzi o mój atak Worgenem. No więc w tym momencie żywiołak oraz nasz murlok z szarżą. Od razu atak na twarz. Mam nadzieję, że nie ma żadnej odpowiedzi na te dwie kreatury, które wyrzuciłem. Ma sztylet, którym teoretycznie może zdjąć mojego murloka. Nadal nie może zdjąć mojego żywiołaka, więc nie do końca rozumiem, co w tym momencie robi przeciwnik. Czy on chce zaatakować na twarz? Wydaje mi się, że w tym momencie sam zastanawia się, co starał się osiągnąć. Wydaje mi się, że w tym momencie nie jest w stanie używać swojej broni, ponieważ jest zamrożony. Więc inicjatywa niejako przechodzi na naszą stronę. Od razu wyrzucę sobie dwójkę akolitów. Ewentualnie mogę wyrzucić jednego akolita na początek i wyrzucić tajemny intelekt, który da mi dwie dodatkowe karty, czyli jakiegoś rodzaju pole do popisu w przyszłej turze. Zaatakujemy oczywiście naszymi kreaturami na twarz i kończymy turę.
Dodatkowa karta dla przeciwnika. Będę starał się zdejmować jego kreaturę od razu ze stołu. Nie do końca rozumiem, dlaczego zamienił swój sztylet pięć jeden na jeden dwa. Widzę tutaj duże błędy. Nie żebym był specjalistą, ale definitywnie to nie jest zagranie, które ja bym zrobił. Sprzedajmy mu strzała z akolity, co da nam dodatkową kartę. I teraz pytanie, czy chcę poświęcać mojego żywiołaka, czy lepiej poświęcić murloka oraz strzał z ognistego pocisku. Wydaje mi się, że druga opcja jest lepsza, ponieważ jesteśmy w stanie go zamrozić, czyli odbieramy mu jego broń. Jednocześnie wystawimy sobie nasze kreatury. Mam sześć kryształów, więc akolita oraz uczennica czarownika. Nie wiem, czy chcę wystawiać tego murloka w tym momencie. Więc może zakończmy turę i zobaczymy, z czym wyskoczy nasz przeciwnik. Ostrze nocy, czyli nic specjalnego tak naprawdę. Oraz zdejmie nam naszego żywiołaka. Wydaje mi się, że korzystając z okazji, że mam uczennicę czarownika nadal na polu walki, zniszczymy trochę morale przeciwnika, zabierzemy mu jego kreatury, a następnie sprzedamy mu firebola wprost w twarz i zakończymy turę. No i cóż, G G. Pocisk lodu, a następnie wykończenie ognistym pociskiem.
Wylosujmy kolejnego przeciwnika. Jak na razie w mojej casualowej batalii przeciwnicy nie są wymagający. Prawdopodobnie mówiąc to, doproszę się o naprawdę dobrego przeciwnika w tej walce.
Jaina kontra Uther Światłodzierżca!
Okej, jakoś przeżyję nazwę Światłodzierżca. Po raz kolejny zaczynam pierwszy. Po raz kolejny jestem niezadowolony z tego początku. Wydaje mi się, że sobie zostawię te karty. Dobry drop na pierwszą turę. Następnie mogę mieć nadzieję, że wpadnie mi jakaś karta za dwa many, więc zaakceptujmy ten wybór. No i tak jak powiedziałem, wpadła karta za dwa many. Wyrzućmy naszego Murloka, zakończmy turę. Od razu atak na Murloka. Ja w tym momencie oczywiście wyrzucam nożownika, kończę turę. Nie będziemy tutaj przeciągać czegoś, tak naprawdę nie musi być przeciągane. Nie jestem w stanie zrobić nic innego. Mogę mieć tylko nadzieję, że przeciwnik nie zabije mi mojego nożownika, nie zrobił tego, więc w tym momencie oberwię nożem w twarz, ponieważ ja wyrzucę akolitę oraz dodatkową trójkę w twarz i kończymy turę. Niestety muszę pożegnać się z moim nożownikiem. Chciałbym zdjąć tą kartę jak najszybciej. Nie będę chyba marnował tutaj pocisku z lodu, po prostu wyrzucimy Murloka z szarżą. Następnie spinguję akolitę, ponieważ przyda mi się tutaj karta nowa. I sprzedamy mu obrażenia jeden na twarz. Kończymy turę. W tej chwili jestem w słabej sytuacji, ponieważ nie mam żadnych kreatur. Na szczęście akolita zapewnił mi kolejną kartę. Raczej nie będę bawił się tutaj z murlokami, tylko po prostu wyrzucę licytatora. Koniec tury.
Jak na razie wyrównana walka. Przeciwnik delikatnie prowadzi, jeżeli chodzi o ilość kart. W tej chwili już mamy tyle samo zdrowia. Dokładnie takie same kreatury na stole. Pytanie brzmi, czy chce się pozbyć tego od razu? Wydaje mi się, że tak, więc zdejmiemy tą kreaturę. Zakończymy pociskiem. Wyrzucę sobie moje dwa murloki, korzystając z dwóch kryształów, które mi pozostały. Cztery na twarz i kończymy turę. W tym momencie mam dwanaście obrażeń w ręce w dwóch fireballach, więc tak naprawdę chcę go sprowadzić do dwunastu i zakończyć to jak najszybciej. Na samym polu walki mam w tym momencie już cztery obrażeń tylko. Właściwie to już sześć. Biorąc pod uwagę, że jestem w stanie wystawić krasnoluda. Więc sześć na twarz. Spingujemy go naszym ognistym pociskiem. No i miejmy nadzieję, że on nie podbuduje sobie w żaden sposób swojego zdrowia w następnej turze. Będziemy w stanie to zakończyć dwoma ognistymi kulami. Zakończmy turę na razie, zobaczymy, co zrobi przeciwnik. On w tym momencie zaczyna się bać tych dwóch kreatur, więc musi je zdjąć. Pytanie, czy ma jeszcze jakikolwiek czar, który to zdejmie? Raczej nie. Więc cóż, zakończmy naszą zabawę. Najpierw na twarz, następnie kula ognia i jeszcze jedna kula ognia. G G. No i cóż ludzie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło, jak zawsze, do usłyszenia następnym razem. Cześć!